Siemaneczki, ziomeczki, ja jestem Stasio Skolnik, bo na moim kanale w zasadzie jest to drugi poradnik na tym kanale. Tak. Więc ziomeczki, w tym odcinku pokażę wam, jak zrobić wyskakujące suby na live na O B S. Więc przechodzimy do odcinka. Pierwsze co robimy, to wpisujemy w naszej przeglądarce stream, streamlabs kropka com dokładnie i się logujemy. Akurat ja jestem zalogowany, to wy musicie zalogować przez YouTube'a albo przez Twitcha. Jak tam chcecie. A więc tak, jeżeli jak już jesteśmy zalogowani, to wchodzimy na Alert Box. Tak. No i tutaj mamy Donation, Subscribers, Members, Super Chat i Merch. My oczywiście zostawiamy sobie tylko Subscribers, no bo suby nas tylko interesują w tym odcinku. I wchodzimy w zakładkę Subscribers. I tutaj mamy jakieś różne teksty, jakie chcemy mieć. Tutaj jest tekst, na przykład jeżeli jak ktoś da suba, to wyświetli się właśnie ten tekst. I ja tutaj sobie ustawiłem dzięki za suba mordo, no tak, taki tekst. A tutaj macie Change Media, a tutaj y, jak, jak tutaj naciśniecie All Files, no to na samym dole są różne gify. I wy sobie możecie jakiś wybrać. Ja sobie wybrałem Pokemona i chyba już tak przy nim zostanę. Tutaj jest chyba głośność, w jakim, jakiej, na jakiej głośności będziecie chcieli sobie ustawić ten dźwięk subskrypcji. I ja tutaj, jeżeli już macie wszystko ustawione, naciskacie Save Settings. I tak, najpierw naciskacie Copy, kopiujecie i potem Launch. No tutaj już widać, że mam launcha, dobra, to sobie wyłączymy. I tak, tworzymy, w, naciskamy dodaj i naciskamy przeglądarkę, chyba że macie browser search. Ja mam akurat przeglądarkę. I wpisujemy sobie na przykład sub dwa albo trzy, jak tam chcecie. Naciskamy OK, ten link usuwamy i wklejamy ten, który skopiowałem. I naciskamy potem OK. I zobaczymy, czy jest ten, czekajcie, damy sobie tutaj na środek i zobaczymy test. I jak widać, pojawił się Pokémon Stasio dzięki za suba. Więc mam nadzieję, że Wam pomogłem. A więc to było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do kolejnego poradnika, który będzie prawdopodobnie za dwa dni. Postaram się za dwa dni nagrać kolejny poradnik, więc na razie i cześć.